Do malowania. Zamocz ściereczkę w farbie i nanieś ją na obrazek. O tak. Jakie to proste. Kiedy chcesz zmienić kolor, weź nowy kawałek ściereczki. Teraz trochę ciemniej. Patrzcie, jak dokładnie można zamalować małe obszary. Maczamy ściereczkę i nakładamy farbę. To świetna technika. Idealna do malowania futrzastych zwierzaków. I odrobina cienia. Zamalowujemy cały obrazek. I parę jaśniejszych przebłysków. No i teraz zamalowujemy resztę obrazka. I jak Wam się to podoba? Ważne, żeby nie nakładać na ściereczkę za dużo farby. Malujemy delikatnie i z wyczuciem. I przechodzimy do tła. Może zielone? Delikatnie muskamy papier. Zielony będzie się wydawał jakby bardziej puchaty. Teraz nieco ciemniejszy odcień i jaśniejszy. Kiedy farba wyschnie, flamastrem dorysujemy szczegóły, na przykład oko albo ucho. Zaznaczamy pazury i uwydatnimy fakturę futra. Polecam zabawę flamastrami w różnych kolorach.
Oto gotowy mrówkojad. Prawda, że fantastyczny? Ścierkomalowanie daje naprawdę świetne efekty i można tak namalować dosłownie wszystko. Wiecie, co to za zwierzę? To kameleon. Przyjrzyjcie się dokładniej. Flamastrem dorysowałem kilka drobnych szczegółów, takich jak oczy, pyszczek i jaszczurzą skórę. A to co? Przecież to kogut, prawda, że piękny? Spróbujcie sami, wystarczy zwykła kuchenna ścierka. Pokażę wam teraz coś śmiesznego, tylko najpierw... O, przepraszam, przepraszam na chwilę. Przepraszam, coś mi się stało w oko. Ała! Ale boli, ale puchło. A! <laughs> Żartowałem, to jest oko gigant, daliście się nabrać. Chcecie takie oko? Wystarczy zwykła pokrywka z dziurką, taka do plastikowych kubeczków na napoje na wynos. Poproście kogoś dorosłego, żeby ją dokładnie umył. Czysta? No to do dzieła! Zrobimy dwie małe dziurki po jednej z każdej strony pokrywki. Możecie poprosić o pomoc kogoś dorosłego. Teraz potrzebna jest piłeczka ping-pongowa. Przyklejcie ją na samym środku tak, żeby siedziała w dziurce. Proste? Super. Zwykła pokrywka i piłeczka. Tyle wystarczy, żeby zmajstrować sobie oko gigant. Teraz potrzebne są nam chusteczki higieniczne i biały klej. Mieszamy klej z odrobiną wody i oklejamy nasze oko kawałkami chusteczki. Oklejamy pokrywkę i wokół piłeczki. Wystarczy jedna warstwa. I czekamy, aż wyschnie. Im mniej będziecie dokładni, tym straszniejsze wyjdzie wam oko. Suche? Powinno być twarde jak skała. Jeśli zakleiliście dwie dziurki, nie szkodzi. Zrobimy je jeszcze raz. Możecie delikatnie wsadzić w nie ołówek i hop, znowu mamy dziurki. No to najwyższa pora ożywić oko giganta. Farby w dłoń. Białko malujemy naturalnie na biało.
Kolorową część oka zwaną tęczówką malujemy na zielono, niebiesko albo brązowo. Może to być kolor waszych oczu. Gotowe? Brzegi pomalujcie w kolorze skóry. W środku narysujemy czarne kółeczko. To źrenica. Kiedy źrenica wyschnie, narysujcie na niej białe kropeczki. Będzie wyglądała bardziej realistycznie. Teraz pomieszamy białą i czarną farbę, to daje szary. I pomalujemy nią dolną część oka. Na dole tęczówki możecie dorysować ciemne kreseczki. Dzięki temu oko będzie wyglądało jak prawdziwe. Przyda się cieniutki pędzelek. Czerwonym flamastrem dorysujemy zygzakowate, faliste żyłki. Jeśli chcesz, możesz nieco pocieniować skórę na dole oka. Teraz potrzebny nam będzie kawałek gumki. Poproście kogoś starszego, żeby wam pomógł. Przekładamy jeden koniec przez dziurkę i wiążemy na supełek. To samo z drugą dziurką. Wiem, to nie jest łatwe, ale naprawdę warto. Zawiązane? No to zakładamy. Ale oko. Można kogoś nieźle nastraszyć. Spróbujcie, bo możecie zrobić mnóstwo różnych gigantycznych oczu. Na przykład takie. To oko jaszczura albo nawet dinozaura. W środku ma szczelinę i małe łuski na powiekach. A to oko z gigantycznymi rzęsami. Popatrzcie. Umalowane na różowo. No, cudo. A to pół robot, pół człowiek. Prawda, że super? Puszczam do Was gigantyczne oko i do zobaczenia w następnym programie. Cześć!